Dzień dobry, witamy serdecznie w sobotę. Jesteśmy po pierwszym meczu, który wygrała Katarzyna Kawa. Dzień dobry, Kasiu.
Dzień dobry.
Chciałem ciebie zapytać o tak naprawdę o cały sezon. Chciałbym, żeby to nie była rozmowa wyłącznie o tym jednym spotkaniu, ale o Superlidze też sobie pogadamy. Przed momentem rozmawialiśmy o planach australijskich, grudniowo-styczniowych. Jak bardzo się cieszysz, że na ten poziom wielkoszlemowych eliminacji w singlu już lada moment wrócisz?
Bardzo się cieszę, szczególnie, że ten rok był niesamowicie ciężki i w pewnym momencie już naprawdę brakowało mi nadziei, że kiedykolwiek to się wydarzy. Więc no to tym bardziej jest taki powód do radości, ale też cieszę się, że wracam tam już bez takiej presji, jaką miałam, jako leciałam tam pierwszy raz, miałam jakby bardzo dużo oczekiwania co do siebie i wydaje mi się, że ta droga, którą przeszłam z tym spadkiem i teraz wejściem wyżej, była mi jakoś w pewien sposób potrzebna.
Mhm. Ten sezon jakby był ułożony, powiedzmy, przez ciebie, plan na ten sezon trochę inaczej, bo wybrałaś się na wakacje w pewnym momencie, na odpoczynek po półtora rocznym graniu i, i treningu. To też ci było bardzo potrzebne, no bo ten kalendarz tenisowy jest okrutny. Ja powiem szczerze, wam zupełnie tego nie zazdroszczę.
E, szczerze mówiąc tak. I, i to były jedne z najlepszych wakacji w moim <laughs> życiu, <laughs> muszę przyznać, bo po prostu zawsze te wakacje były jakoś listopad czy końcówka października, już nie było takiej pogody, a w tym roku byłam na wakacjach pod koniec września i przez dziesięć dni leżałam na plaży w świetnej pogodzie. E, nigdy chyba mi się to jeszcze nie udało, także bardzo potrzebowałam tych wakacji i zupełnie też się nie spodziewałam, że jakby starałam się oczywiście, nie grałam w tenisa, ale starałam się gdzieś tam trzymać fit na tych wakacjach i momentalnie wróciłam na tour, bo się dobrze czułam.
Mhm.
I, i to mi pokazało, jak dużą pracę wykonałam wcześniej, jaką dużą mam podstawę już do tego, że, że ja już mam swoje lata, <laughs> swoje doświadczenie i że, że ja już nie muszę trenować jak dwudziestolatka, że ja już to po prostu mam i, i w tym momencie trochę priorytety powinny się zmienić, że to powinna być bardziej regeneracja, odpoczynek i, i dawanie z siebie sto procent na meczu, a nie dawanie z siebie sto dwadzieścia procent na treningu i potem brak tej energii na meczach.
A wypada zapytać w takim razie, w jakim momencie sezonu teraz jesteś, bo ten grudzień, w którym się znajdujemy, to jest okres, w którym wielu tenisistów jest podczas okresu przygotowawczego. Zgaduję, że skoro ty miałaś inny kalendarz w tym sezonie, <laughs> możesz być w zupełnie innym momencie.
Ja nie umiem powiedzieć, w jakim momencie jestem, bo nie zaszufladkowałabym tego momentu jako ani jako odpoczynek, ani jako sezon startowy, ani jako sezon przygotowawczy.
Mhm.
To jest po prostu taka dwu-, trzytygodniowa przerwa pomiędzy kolejnymi meczami. I tak też do tego podejdę. Nie podejdę do, nie chcę sobie tutaj postawić jakichś takich sztywnych ram, których tu nie ma, bo, bo ja uważam, że tutaj sezon, zakończenie takie wielkie sezonu z hukiem ma sens, jeżeli się gra w turniejach głównych wielkich szlemów i jeżeli się jest powiedzmy tam top sto trzydzieści, sto czterdzieści, A jeżeli nie, to nagle wychodzi tak, że grudzień się nie gra, połowę lutego, listopada się nie gra, w styczniu wszyscy są głodni grania, a w marcu się nie ma turniejów.
Mhm. Mhm.
Więc <laughs> jeżeli się nie łapie do Indian Wells i Miami.
Tak, i Miami. Mhm.
I, i więc jeżeli zrobię ranking, żeby grać Indian Wells i Miami, oczywiście zagram i polecę, bo to są świetne turnieje, ale jeżeli nie, no to dla mnie tym sezonem przygotowawczym będzie marzec.
Mhm. Chciałem cię zapytać też o temat reprezentacji, bo to też są takie dosyć świeże e, wspomnienia. Grałyście z Kanadyjkami, e, z Hiszpankami e, i twoje wyniki i gra myślę, że są satysfakcjonujące. Wiadomo, no nie, nie pokonałaś Maszarowej, ale urwałaś jej seta i mam wrażenie, że dużo wyżej notowaną singlistkę wprowadziłaś w taki stan bardzo poważnego zagrożenia.
Czy ja wyszłam na ten mecz, żeby go wygrać? Nie miałam tam żadnych kompleksów, ani nie zastanawiałam się nad rankingiem przeciwniczki. E, Szczególnie, że jakby miesiąc wcześniej pokonałam zawodniczkę, która jest sto pięćdziesiąt, tak?
Mhm.
Więc jakby absolutnie nie widziałam powodu co do tego, że ja nie mogę tego meczu wygrać. Żałuję, że tak się nie stało. Troszkę mi zabrakło, wydaje mi się, takiego doświadczenia reprezentacyjnego, bo wszyscy mają mnie za super doświadczoną zawodniczkę. Ja zagrałam dwa single do tej pory, więc to jest <laughs> jakby...
Tak. Mhm.
Ja nie wiem, skąd ta łatka przyszła, bo ja jestem tak naprawdę na turze od czterech lat. Ja nie jestem na turze od jedenastu lat czy dwunastu, jak Magda Linette, która tych meczów ma nie wiadomo ile i ja troszeczkę za bardzo chciałam w tym meczu i to mi niestety przeszkodziło, ale gdzieś tam byłam naprawdę, już czułam, że jestem blisko, żeby ten mecz wygrać i pojawiła się taka po prostu taka młodzieńcza chęć zwycięstwa, <laughs> że mnie to aż samo usztywniło.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i żałuję tego, ale jest to dla mnie bardzo cenna lekcja i jakby fajny występ, bo jeżeli chodzi o występy deblowe, no to już miałam troszeczkę więcej tego doświadczenia i gdzieś to ja byłam tą starszą, tą, tą która musi tego debla poprowadzić trochę.
Mhm. Mhm.
I też fajnie, że z Martyną wygrałyśmy ten mecz, także bardzo się cieszę. No ale to są dla mnie bardzo takie wartościowe lekcje, no bo tak jak mówię, no ta łatka doświadczonej zawodniczki jest na razie na wyrost w moim odczuciu.
Mhm. Mhm. A właśnie zapytam cię o tego debla i o to prowadzenie, o którym mówisz. Martyny Kubki, która debiutowała podczas tych zawodów. Zdobyłyście cenny punkt. Nie ma tutaj z nami Martyny, więc, więc możesz mi szczerze powiedzieć, czuć było jakieś nerwy debiutantki, czy, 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 czy wy taki duecik zgrany raczej tworzycie?
Czy my zagrałyśmy w ogóle, to był nasz pierwszy wspólny debel i, i tak nie do końca było wiadomo, czego się spodziewać, ale to nie jest taka kwestia, że musimy nie wiadomo co o sobie wiedzieć i jak się znać.
Mhm.
To jakby każda z nas jest tam, bo na to zasłużyła i miała wyniki i nie jesteśmy tam z przypadku i każda z nas umie grać w debla, tak? Więc ja też wiedziałam, że Martyna jest dobrą deblistką, ma potężne atuty, które ja, ja, ja ze swoim doświadczeniem <laughs> mogę naprawdę wykorzystać, bo jej serwis to jest potężny atut, tak?
Mhm.
To nie ma się co <laughs> oszukiwać.
Jak to się mówi, możesz zbierać owoce pod siatką.
Ja mogę się bawić tam generalnie <laughs> na jej serwisie.
Aha.
Więc jakby wiedziałam, że, że, że mamy i czym wygrać, ale to bardziej po prostu chodziło o to, żeby z mojej strony, żeby dać Martynie nie jakąś lekcję tenisa, czy powiedzieć, jak ma grać, bo ona jest, już ma na tyle umiejętności i wie, jak ma grać.
Mhm. Mhm. Mhm.
Chodziło o to, żeby ona po prostu się poczuła swobodniej i pewniej na tym korcie, nie? Bo jakby ten pierwszy mecz to zawsze taka troszkę nerwowość, a ja chciałam, żeby ona była najlepszą wersją siebie, a nie najbardziej spiętą.
Ostatnie pytanie o Lotto Superligę, o Final Four, bo tutaj się spotykamy. Czym są dla ciebie takie rozgrywki ligowe? Bo jednak regularnie spotykamy się, gdy reprezentujesz B K T Advantage Bielsko-Biała, a przy wynikach, które wy osiągacie w sezonie, prawdopodobnie są to bardzo sympatyczne weekendy i dla ciebie, i dla innych osób.
Czy ja gram kilka lig w różnych krajach, jakby, bo jest to dodatkowy zarobek dla zawodnika, ale w, w Bielsku nie gram, <laughs> znaczy nie gram dla pieniędzy, bo na pewno bym nie poświęciła aż tyle zdrowia, ile poświęciłam w tym roku dla tej drużyny, ale gram, ponieważ po prostu to są fantastyczni ludzie i fantastyczny klub i ja się tam dobrze czuję i oni są ze mną nie tylko jak mi idzie, są ze mną, kiedy mi nie idzie. I ja już przez swoje lata wiele doświadczyłam takich ludzi, którzy są ze mną, kiedy idzie, więc bardzo doceniam to, że oni są po prostu ze mną cały czas i dlatego jestem i wspieram tą drużynę i, i po prostu robię, co mogę, żebyśmy wygrywali.
Cieszymy się w takim razie, Kasia, twoim szczęściem i trzymamy za ciebie kciuki podczas kolejnych spotkań.
Dziękuję bardzo.